Witam was, widzowie, w nowej serii Życie Policjanta.
We've got an S O S distress signal in Rockford Hills.
Odcinki serii będą co dwa dni. Wstępnie pokażę wam, jak to wygląda. Zapraszam do oglądania. Dobra, zaczynamy służbę. Jesteśmy już na służbie, tak, jesteśmy już na, na służbie. Więc idziemy teraz po radiowóz. Nie wiem, czy mogę wziąć po prostu tak ten radiowóz, ale wezmę nowy. I jesteśmy oficerem. Przystępujemy do policji. Ym, przez następne odcinki będę awansował, więc, więc po prostu teraz sobie zaczynamy ten. Zaczynamy sobie serię z... I to będzie pierwszy odcinek, pokażę. Jesteśmy po prostu oficerem pierwszego stopnia. Wchodzimy sobie w garaż. Będę teraz jeździł naszym radiowozem. Czekamy na pierwsze wezwanie. Na takie wezwania typu jakieś naprawdę terrorystyczne nie reagujemy. No, znaczy no, jak będzie trzeba coś naprawdę tak szybko reagować, że... Znaczy na przykład nagle obok do nas przyjedzie jakaś grupka osób, która zacznie strzelać do nas, no to zareagujemy oczywiście na takie coś.
What the shit?
Mhm. Czekamy na wezwanie. O!
Attention all units. We've got prohibited activity.
Samochód, bomba w samochodzie, jedziemy.
Units respond code three in Pillbox Hill.
Osoba może być niebezpieczna, więc biorę ze sobą paralizator.
Christ almighty!
To jest to ser, to ser, to ser. To jest van. Tylko który teraz? Ten prawdopodobnie. Co jest? Co my robimy? Nie wiem. Dobra. Ym... Bomba jest już y, zdjęta, więc trzeba po prostu odholować samochód.
I can't believe I'm seeing this.
Ym...
Come on.
Flatbed. Assistance required in Pillbox Hill.
No i zrobiliśmy więc swoją robotę, więc możemy odjechać. W następnych odcinkach będziemy awansować. Nie wiem, czy już mówiłem, ale powtórzę. I pojechał na czerwonym ten świetle. Trzeba go zatrzymać. Na pobocze, na pobocze. Proszę wysiąść z samochodu.
Wait there!
Myśli że pani, że można przejeżdżać na czerwonym świetle? Poproszę pani, poproszę pani dowód osobisty.
Kifflom. Right, thank you.
Jamin Stone. Okej. Poproszę pani prawo jazdy.
Kifflom. Yeah, thanks.
Wszystko dobrze. Jeszcze zobaczymy panią w bazie danych. Proszę sprawdzić Jasmine Stone. Jest pani poszukiwana. Poproszę, że, niech pani pozwoli sobie, że zbadam panią na pewne substancje.
Right, thank you.
Na pewne substancje razy dwa.
Yeah, thanks.
Dobrze. Jest wszystko negatywne. Więc... Mm, przeszukam panią. Przeszukam panią. Mm-hmm. Proszę, ja na razie panią wezmę. Pójdziemy do... Niech pani na razie pójdzie do samochodu, a ja pani samochód przeszukam. Mhm. Search. Przeszukujemy. Pistolet. Ona nie miała ten y, pozwolenia na, na broń, więc już jest pani podejrzana. I zobaczę, czy samochód nie jest skradziony.
Assistance required in Pillbox Hill.
Ja nie sprawdziłem? A!
Target vehicle license plate four eight John X-ray William two zero niners.
Jeszcze jest skradziony.
A traffic violation. Approach with caution.
Sup?
Proszę zobaczyć samochód.
Right on. Thanks.
Yy, a pani jedzie na, na policję, bo jest pani zatrzymana. Kurde, no weź tą panią, a nie wsiadasz do samochodu. Jest pani zatrzymana za posiadanie broni, bo w samochodzie była broń palna. Ja miałem panią puszczać, ale dobrze, że przeszukałem pani samochód.
You're under arrest, dumbass!
No i jedzie pani na policję. Dobra, jedziemy na najbliższy komisariat. Jedziemy na komisariat, jak dobrze widzę, Mission Road.
Sweet Jesus!
Mm. Niech przyjdzie kolega, po, pani, po panią przyjdzie kolega. Dobrze, wyjeżdżamy i wyłączamy ser. Dobrze, że panią za przejazd na czerwonym świetle zatrzymałem. Bo myśmy, moglibyśmy mieć groźnego bandytę w mieście. Dobra, już zresetowaliśmy, więc czekamy na wezwania. Jedziemy.
Units respond code two.
Fotografy. Mhm, jasne, jedziemy. Ktoś fotografuje komisariat policji. Naprawdę dziwne wezwanie według mnie. Ktoś ma tutaj fotografować komisariat. Nie znaleźliśmy tą panią.
Officers report a possible one forty-eight in Mission Row.
Ej, ucieka pani. Ro... Ręce, ręce, ręce.
Dispatch, we got eyes on the perp. Stop right there! L S P D!
Się mm, przez przypadek ją tejsnąłem. Ręce w ręce, ręce na ziemię, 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 ziemię. L S P D.
Hands in the air! Now! You're under arrest! Get that son of a bitch!
Suspect arrested in Mission Row.
Mhm. Sprawdzimy, czy jest ta pani poszukiwana. Mm, nie, i ma ważne prawo jazdy. Przeszukujemy panią. Dlaczego pani fotografowała? Nic, co może cię interesować. Okej. Okay. No, musimy panią wziąć, tak? No, za to, że jeszcze pani chciała przed nami uciec.
Attention all units, we've got criminal activity.
Jesteśmy blisko
Units respond code two in Strawberry.
komisariatu. Dobra. Bierzemy panią. Nie no, ten samochód jest naprawdę szybki. Zresztą to nie siedzi. A wiedziemy.
Officers report a one forty-eight in uh, downtown Vinewood.
O S! O S P D! Stop! Proszę wysiadać, wysiadać! Wysiadać, wysiadać, wysiadać! Wysiadać, ręce w górę! Wysiadaj, wysiadaj. Stój! Nie mam zamiaru oddawać strzały!
L S P D! Get your hands up!
Ziemia, ziemia, ziemia. Na ziemię, ziemię. Proste.
Suspect arrested in downtown Vinewood.
Mm, jest pan. Przeszukam pana. Przeszukamy tutaj pana. Nic, co cię interesuje, okej. Okay. Zobaczę, czy pan nie jest pijany.
Right, thank you.
Officers report a one forty-eight in downtown Vinewood.
Nie jest pan pijany, a czy nie jest pan pod wpływem pewnych substancji?
Yeah, thanks.
Wszystko jest negatywne, więc proszę pana ze mną. Zapytamy baza, czy Leon Bates jest jakoś poszukiwany?
Attention all units.
Nie.
We have a car on fire. Units respond code three in downtown Vinewood.
Pojazd się pali. Teraz my się zajmujemy tutaj poważną sprawą, bo pan tutaj jechał bardzo szybko i nie chciał się zatrzymać. Mm, proszę wsiąść tutaj do pojazdu. My w tym czasie odjedziemy trochę samochodem.
Hey, let's meet up next week. Oh my goodness.
Yy, kamper proszę sprawdzić.
Target vehicle license plate four niners William John Ida one four one.
Jeszcze jest skradziony.
Target is ten four.
No, nie wiem, czy jest skradziony.
We have a possible theft in uh, West Vinewood. Units respond code three.
Sprawdzamy samochód, czy nie jest pepper spray. Driver. Musimy jeszcze wezwać. A jeszcze raz.
What's up?
Dobra, no.
All units, we have a suspect resisting arrest in West Vinewood.
Flatbed, assistance required in, uh, downtown Vinewood.
Mm. Weźmiemy pana na najbliższy komisariat, który jest naprawdę niedaleko.
We have a suspicious vehicle in downtown Vinewood. Units respond code two.
Będzie trzeba naprawić samochód nasz. To jest komisariat? Niech ktoś po niego przyjdzie, no. Idziemy. Mhm. Okej. Więc jedziemy zatrzymać jakiegoś typka. Bardzo bym się cieszył, jakby ten filmik miał chociaż w tydzień z dziesięć wyświetleń. Bardzo bym się cieszył, jakby nagle, nie wiem, po, na serię po prostu tak wpadłem, bo nie miałem co robić i nie wiedziałem po prostu, co mam zrobić na YouTube, więc chciałem po prostu wrócić na YouTube z G T A pięć. Musimy znaleźć typa. Spinamy się. Jesteś poszukiwany, stój! Ręce w górę, ręce w górę, ręce w górę. Leż na ziemię, ziemia, ziemia.
You're surrounded.
Jesteś aresztowana.
Mm. Ja się panią przeszukam. Czy panią, panią, nie wiem. Nie, to pan jest. Paczka kum, dobra. E, patrzymy, czy jest pani pod wpływem alkoholu. Sprawdzamy.
Great, thank you.
Nie, nie jest pani. A czy jest pani pod wpływem nielegalnych substancji?
Yeah, thanks.
Oj, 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 oj. No to mamy problem. Jeszcze spytam. Yy, ba, yy, zero zero. Mhm. Jest jeszcze, no w sumie ta pokazywało, że jest.
Assistance required in Mirror Park.
Nie ma żadnych poważnych obrażeń. Całe szczęście. Biorę cię. No jest tutaj już. Proszę, weź ją. Go, kurde. Sorry, myli mi się.
You bastard!
Jedziemy za gościem.
L S P D, get your hands up!
Ten piara. Nie masz wyboru.
Piece of trash.
Uciekasz.
L S P D, enough!
Dobra, za, na ziemię, ziemia, ziemia, L S P D. Ziemia, szybko! Areszt spec.
End of the road for you, pal.
Jedna, druga ręka. Pytam, Sarah Hover. Mhm.
We've got a two eleven in Strawberry.
Dobra, jesteś już przez transport, a ja przyjmuję następne wezwanie.
Respond code three.
Strzelają się! Co ty robisz? Paralizator! Policja!
Oh, you and me! Dumbass! Down on the ground!
Suspect apprehended in Strawberry.
Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Eee, próbuję go jeszcze ten, resuscytację mu zrobić. Mam dwie kulki. Nie, nie żyje. Kurde. Dobra, no to musimy wezwać koronera. Hmm. Jeszcze przeszukam cię. Dlaczego on strzelił do niewinnej pani? No i pistolet. Tak jak myślałem. Ale nie może nosić w miejscu publicznym, więc...
Assistance required in Strawberry.
Koroner. Dziękuję za oglądanie. Jak wam się spodobała seria Życie Policjanta, zostawcie komentarz, subika i lajka. Do następnego. Elo!